Narzędzie Zaokrąglij pozwala na umieszczenie łuku między dwoma obiektami w ten sposób, aby każdy punkt końcowy łuku tworzył styczną do obiektów. Narzędzie to pozwala też zmieniać istniejącą geometrię. Możesz je aktywować, wybierając z palety narzędzi podstawowych lub naciskając klawisz siedem na klawiaturze. Narzędzie to można stosować do wielu obiektów, w tym do krzywych NURBS, linii, polilinii, wieloboków, prostokątów, łuków, a nawet ścian. Kiedy używasz narzędzia do prostokątów, linii lub wieloboków, zaokrąglenie tworzy się między sąsiednimi bokami obiektu. Możesz użyć tego narzędzia, aby zmienić podstawowy kształt istniejącej geometrii, a nawet przyciąć obiekty w punktach końcowych zaokrąglenia. Aby użyć tego narzędzia, najpierw aktywuj je w palecie narzędzi podstawowych, następnie wybierz jedną z trzech opcji na pasku trybów i wprowadź promień zaokrąglenia. Na koniec kliknij obiekt, na którym chcesz zastosować narzędzie i jeszcze raz kliknij, aby zakończyć proces. Narzędzie, jak wspomniałem wcześniej, ma trzy tryby. Pierwszy tryb, standardowe, tworzy łuk w określonym miejscu bez wpływu na oryginalny obiekt. Drugi tryb, rozdziel, umieszcza łuk i oddziela zaokrąglony obiekt w punktach końcowych. Pamiętaj, że musisz zgrupować obiekty razem, aby otrzymać jeden pojedynczy. Ta opcja może również modyfikować istniejącą geometrię, taką jak wielobok lub prostokąt. Zaokrąglając wierzchołki przy użyciu jednej z tych dwóch opcji, nadal będziesz widzieć linię oryginalnego obiektu. Trzecia i ostatnia opcja, przytnij, umieści zaokrąglenie i przytnie oryginalny obiekt tak, aby łuk zaokrąglenia zastąpił istniejący narożnik. Może to być przydatne przy zmianie prostokątnego narożnika, w którym spotykają się ściany, na zaokrąglony. Ponadto narzędzie zaokrąglania można zastosować do wszystkich sąsiadujących boków obiektu za pomocą prostego, dwukrotnego kliknięcia. Daje to szybki i łatwy sposób modyfikowania istniejącej geometrii przy minimalnej liczbie kliknięć. Narzędzie zapewnia wydajny proces rysowania i pomaga przyspieszyć pracę. Użycie narzędzia do zaokrąglania w połączeniu z innym narzędziem i poleceniami Vectorworks pomoże Ci dokładnie narysować dowolny kształt, a nawet łatwo stworzyć podstawowe kształty profili dla bardziej złożonych obiektów.